Staramy się pozostać w cieniu jako policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji. Wizytówką C B Ś P jest rzetelność, solidność i ciężka praca.
C B S formalnie powstał piętnastego kwietnia dwutysięcznego roku.
Specjaliści od brudnej roboty, fachowi, wyszkoleni i uzbrojeni, od dwudziestu lat mierzą się z najgroźniejszymi przestępcami. Centralne Biuro Śledcze to szpica uderzeniowa polskiej policji.
Lata dziewięćdziesiąte to były bomby, wymuszenia rozbójnicze, porwania. Proszę zobaczyć, ile było wojn ulicznych w samej Warszawie, ile było zabójstw. I powoli, powoli zaczęliśmy to opanowywać.
Centralne Biuro Śledcze powstało z połączenia Biura do Walki z Przestępczością Zorganizowaną i Biura do Spraw Narkotyków. Nowo powstałe biuro wykonywało jednocześnie pracę operacyjną i śledczą. Choć początki były trudne, a wyzwania ogromne, szybko pojawiły się efekty. O C B S-u zrobiło się głośno.
W tych czasach no to jest przestępczość ekonomiczna, chociaż cały czas borykamy się z problemami, z kibolami i, i tutaj na to, na to mocny nacisk też położyliśmy. Na razie póki co dostają, dostają cały czas po głowie i grup przestępczych, tych kibicowskich jest coraz mniej, chociaż wiadomo, że to się, te grupy się gdzieś tam odradzają, także trzeba cały czas mieć ręce na pulsie.
Obywatel najczęściej widzi włamania do sklepów, kradzieże samochodów, kradzieże torebek czy też urwane lusterka. Natomiast ta przestępczość, którą zajmujemy się my, nie jest aż tak widoczna z punktu widzenia, z perspektywy normalnego człowieka. Natomiast ona w konsekwencji, ta nasza praca ma ogromny wpływ na to, jak się żyje w naszym kraju.
Staramy się pozostać w cieniu jako policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji wyłącznie po to, żeby być bardziej skutecznym w swoim działaniu. Jak ktoś powiedział, pracuj w ciszy, niech efekt przyniesie hałas.
No na dwudziestolecie. Więc jeżeli mnie koleżanki i koledzy widzą, a mam nadzieję, że mnie zobaczą, w związku z tym wszystkim życzę przede wszystkim szczęścia rodzinnego, osobistego, no i samych sukcesów w pracy zawodowej. Trzymajcie się. <laughs>